Każdy dzień na wyspie można zacząć inaczej. Bufet śniadaniowy oferuje niezliczoną ilość dań kuchni z całego świata.
So we have here is Maldivian breakfast station.
Oto nasza malediwska stacja śniadaniowa.
Here we have an extensive selection of Maldivian breakfast items.
Mamy tutaj szeroki wybór malediwskich dań śniadaniowych, smażone małe przekąski, curry,
Like you can see, we have some chopped eats, we have some curries, we have chapati.
chapati.
So we have actually, we do different cuisines like Thailand, we do Chinese, we do Malaysian, we do international, we do Italian.
Oferujemy różne rodzaje kuchni, takie jak tajska, chińska, malezyjska, międzynarodowa, włoska, więc jest to mieszanka wielu smaków.
So it's a mix of cuisine in this restaurant.
Jeśli policzymy wszystko, wyjdzie ponad 50 potraw.
In total, if we combine everything, it will be more than 50 dishes. I mean, including cold, hot, kids and pastry.
W tym dania gorące, zimne, dla dzieci oraz słodycze i wypieki.
We have almost 18 nationality chefs in this kitchen.
Kucharze w naszej kuchni pochodzą z 18 różnych krajów.
So we have from Thailand, we have from Czech Republic, we have from Vietnam, we have from Indonesia, we have from Malaysia, India, Sri Lanka, we have Italian chef as well.
Z Tajlandii, Czech, Wietnamu, Indonezji, Malezji, Indii, Sri Lanki, Włoch.
So with the different nationalities, that's the reason we are able to cater different, different cuisines here in this restaurant.
Dlatego jesteśmy w stanie oferować różne smaki z różnych zakątków świata. Na wyspie są 3 restauracje. Wśród nich piękna Aragu, zaprojektowana z najwyższą dbałością o każdy szczegół. Szefem kuchni jest Gaushan de Silva, który przez lata pracował z największymi świata kulinarnego. W swoich daniach podkręca tradycyjne europejskie potrawy azjatyckim twistem.
When I came to this island, there's nothing.
Kiedy przyjechałem na tę wyspę, nic tu jeszcze nie było.
Actually, if I say the real word, I'm the one who ordered the salt.
Jestem pierwszą osobą, która zamówiła tutaj sól i pieprz.
First, I mean like salt and pepper to this island.